Do przodu! Idziesz! Dawaj! Zamęczą grubasa. Orkan!
Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski.
Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, jakże dzisiaj niezwykłym, bo gościmy w nowej dyscyplinie, czyli sprawdzimy, jak strongman sobie poradzi w rugby. Ze mną jest pan Maciej Brażów, trener drużyny Orkana Sochaczew.
Witam.
Dziękuję bardzo, że pan się zgodził, że w ogóle mogę uczestniczyć w treningu z profesjonalnymi zawodnikami, więc to też nie przelewki. Jak ten trening będzie wyglądał? Od czego zaczniemy? Bardziej siła, dynamika, kondycja?
A czy akurat teraz jesteśmy na etapie takiego przygotowania kondycyjnego, bo wiadomo, jesteśmy bezpośrednio w tej chwili po rozgrywkach ligowych. Sezon zakończył się trzy tygodnie temu i rozpoczęliśmy praktycznie po dwutygodniowej przerwie przygotowania do kolejnej rundy, która rozpocznie się już w marcu. Także wiadomo, że okres mamy na tę chwilę ciężki, trudny z racji pandemii, ale no tutaj my jako sportowcy przygotowujemy się pełną parą, że tak powiem, i teraz jesteśmy w tym okresie przygotowania kondycyjnego, także dzisiaj będziemy mieli okazję po pierwsze troszeczkę pouderzać w odbijacze i wałki imitujące przeciwnika, służące do wykonywania szarży, ale też i zawodnicy pobiegają troszeczkę, żeby ta ich wytrzymałość tlenowa była coraz lepsza, żeby później mieli z czego dalej przygotowywać się.
Mhm. No powiem szczerze, że już się nie mogę doczekać tego treningu, jestem tak mega ciekawy. Gdzieś tam zawsze mnie to właśnie ciekawiło to rugby. Parę meczów obejrzałem, nie do końca łapę te zasady, nie do końca łapę to wszystko, ale mam nadzieję, że się dzisiaj nauczę tego wszystkiego.
Nie, bardzo fajna dyscyplina. Myślę, że dla takich e, silnych e, i odważnych facetów, jakim ty jesteś, to spokojnie się sprawdzisz.
Proponuję nie, prze, nie przeciągać tego, tego rozpoczęcia, pogadamy na zakończenie, jak mi poszło. Zostałem wyposażony w trykot drużyny Orkana Sochaczew. Już zaproszenie na futbol amerykański miałem właśnie od Konrada Paszkiewicza, który jest w kadrze, w kadrze Polski, który też jest strongmanem. Jaka jest różnica futbol a rugby? Czy rugby? Jak to się mówi w ogóle?
E, obie formy są poprawne.
Uh-huh. Ale...
E, rugby i rugby. E, rugby to jest no, jakby z, przyszło do Polski z e, Anglii i to jest nazewnictwo, którym posługują się e, e, wszyscy zawodnicy i ludzie anglojęzyczni.
Uh-huh.
A rugby od rugby, tak jak mówią Francuzi, no z racji tego, że rugby do Polski w ogóle przywieźli Francuzi no ponad sto lat temu, to u nas używa się nazewnictwa rugby, także, także to jest potocznie przyjęte i poprawne.
Uh-huh. Rugby. I tak, podajemy w bok i do tyłu tylko.
A czy podajemy piłkę do tyłu, biegnąc do przodu?
Okej.
To jest jedna chyba podstawowa jakby taka różnica między futbolem a rugby i Też to, co warto dodać, to w rugby podajemy dowolną ilość podań, dopóki ta piłka nam nie upadnie, a w futbolu praktycznie mamy tylko jedno podanie.
Dobra. Okej. Jak trzymać, jak podawać, w jaki sposób, no dla mnie to jest... Widziałem, że jakoś chłopaki tak w bok dorzucają, tylko nie wiem, jak ręk, ręce ustawić nawet do tego.
No, powiem szczerze, że z, w miarę upływu czasu tych podań przybywa i jakby cała gama e, podań, którymi możemy się posługiwać, jest zwiększana, ale podstawowe podanie klasyczne jest, trzymamy piłkę oburącz, e, za brzuch, na środku piłki i podajemy tak, żeby piłka leciała
Mhm. Nie, nie ma się kręcić.
prostopadle. Tak jest, nie kręci się.
Aha, dobra.
Czyli podanie klasyczne, hop, podaję. Staramy się, żeby ona biegunami była ułożona prostopadle do trawy. I jest podanie kolejne, czyli świdrem. To jest podanie, kiedy staramy się... Podanie klasyczne używamy, kiedy odległość między zawodnikami jest mniejsza, czyli jesteśmy bliżej. A kiedy już zawodnicy są od siebie pięć, dziesięć, piętnaście metrów, wtedy udaje, używa się podania świdrem i to jest podanie, kiedy piłeczka nabiera rotacji, tak? Czyli hop,
Bez problemu, ona strasznie lekka jest.
no, <laughs> zakładam, że tą piłką byś rzucił tutaj z siedemdziesiąt metrów, no to <laughs>
Ale myślałem, nie, w sensie o tym, że myślałem, że ona jest dużo cięższa. Że to jest taki naprawdę kawał ciężkiego tworzywa, który tak upada boom, a to jest lekki, to jest jak piłka zwykła do piłki nożnej.
tak, tak. Myślę, że waga jest podobna, z tym, że kształt trochę inny.
Dobra, i nogą można do przodu.
Można grać nogą do przodu i tutaj rozróżniamy jeszcze w rugby jakby takie, no u nas w Polsce dwie, dwie jakby e, może nie dyscypliny, tylko rodzaje gry, czyli rugby siedmioosobowe i rugby piętnastoosobowe. To rugby siedmioosobowe mamy w odmianie olimpijskiej od, od y, ubiegłej olimpiady, teraz będzie po raz, po raz kolejny, kiedy się uda tą olimpiadę, mam nadzieję, <laughs> zorganizować. E, I to jest rugby dla zawodników takich bardziej mobilnych, bardziej czytelne dla e, kibiców i dla tych też, którzy poznają jakby dyscyplinę, bo gramy na takim samym boisku, czyli wielkość boiska jest identyczna jak do piłki nożnej, z tym, że porusza się po nim siedmiu na siedmiu zawodników. Czyli ta wytrzymałość musi być troszeczkę większa i szybkość też, z tym, że tam akurat czas gry jest dwa razy siedem minut.
A teraz w tym waszym?
A teraz w tym przypadku naszym to jest rugby piętnastoosobowe i tutaj jakby takimi elementami charakterystycznymi to jest młyn zwarty, gdzie ośmiu zawodników z jednej drużyny i ośmiu zawodników z drugiej drużyny vis-a-vis e, ustawia się siebie, wiążą się e, i to jest formacja młyna zwartego. I drugi taki charakterystyczny jakby element to jest wrzut piłki do autu, Gdzie tutaj też no, dosyć widowiskowe dla, dla kibiców, publiczności, kiedy ośmiu tych zawodników młyna ustawia się vis-a-vis siebie, stając w szeregu i piłka jest wrzucana w środek i zawodnicy wynoszeni do góry do chwytu tej piłki.
Aha. Aha. No widziałem gdzieś na YouTube. A jak miał tak pan zbudować wizualnie zawodnika, to jest gościu, który tak waży kilogramów.
No w tej chwili, w tej chwili na świecie to już są zawodnicy po metr dziewięćdziesiąt, około stu do stu pięciu kilogramów wagi, wysocy, szybcy. No praktycznie no to już są tacy atleci, nie chciałbym użyć słowa skończeni atleci, ale już tacy idealni zawodnicy uprawiający sport, z racji tego, że tutaj no praktycznie zawodnik w rugby musi być jakby sportowcem z każdej dziedziny, bo musi być i sprinterem, musi być i siłaczem, musi być i strongmanem, musi być judoką, zapaśnikiem, bo praktycznie to wszystko znajduje się na boisku rugby, a do tego jeszcze musi być inteligentny i czytać jakby e, całą grę, żeby, żeby przedostawać się na pole przeciwnika.
Grę całą. Podejrzewam, że następny odcinek możemy zmontować, weźmiemy jakiegoś najmocniejszego tutaj z, z klubu od pana i sprawdzimy go w strongmanie. Jakieś walizeczki tam leciutkie, jok, jakiegoś może tira pociągamy.
Ja myślę, że mamy tutaj paru chłopaków, którzy bardzo mocno jakby angażują się w trening siłowy, lubią to i chętnie pewnie podejmą takie wyzwanie z samej jakby ciekawości i też próby sprawdzenia siebie, jak to jest, jak to wygląda i tak naprawdę czy w ogóle są w stanie podołać, bo, bo ciężary są zacne i też tutaj jestem pełen, pełen podziwu jakby dla dyscypliny.
Ja jestem sam ciekawy, czy ja tu podołam, chociaż nie wiem, jedną czwartą treningu z wami zrobię, no to jest dużo biegania, u nas tego biegania nie ma aż tyle, ta kondycja nie jest aż tak dobra. Na tych siłowych konkurencjach mam nadzieję, że uda mi się z tym młynem coś tam po, powojować.
No, spróbujemy później, ustawimy też formację młyna, zarówno e, kilku zawodników, e, ośmiu na ośmiu może dzisiaj się uda ustawić, ale też e, myślę, że będzie taki pojedynek tutaj jeden na jeden z naszym zawodnikiem, jakby takim no, e, e, nominalnym filarem pierwszej linii i w tej pozycji właśnie młyna i który którego przepchnie.
Dobra. Ile, jaka waga z tego zawodnika?
O, myślę, że maksymalnie sto kilogramów.
Dobra, zobaczymy. Dobra. Oglądamy. Teraz się zszokowałem, bo się okazuje, że jest drugi trener, trener od ataku.
Tak, dokładnie od formacji ataku.
Czyli inaczej by polegały wasze zadania. Pan jest od...
Ja jestem trenerem od formacji ataku, Maciek jest trenerem od formacji młyna. Cała piętnastka, która wychodzi na, w pierwszym składzie na murawę, to jest podzielona na dwie formacje.
Aha. Okej.
Młyn atak, my w, w Polsce tego tak słownictwa yy, używamy, na, nie, a na świecie yy, często mówi się, że to jest przód i tył.
Okej. No i te formacje, rozumiem, grają dwie cały czas razem. To nie jest tak, że jedna schodzi, druga wchodzi. Ja się na rugby totalnie nie znam i...
Nie, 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 nie. W futbolu amerykańskim często jest, że, że, że różne formacje mieszają się, dochodzi do częstych rotacji.
Tak.
U nas natomiast pierwsza piętnastka, która wychodzi, Gra cały czas, są oczywiście zmiany, ale tylko takie porównywalne jak, jak w piłce nożnej, chociaż też są powrotne, ale to są sporadycznie. Natomiast yy, często yy, możemy rozróżnić te formacje w przypadkach, kiedy jest out, czyli formacja młyna podchodzi do autu i jest rozegranie w tej formacji autowej przez zawodników młyna. Natomiast zawodnicy z ataku stoją trochę z tyłu. Tak samo, kiedy piłka wypadnie do przodu, yy, dochodzi do związania tych zawodników z formacji młyna. I też atak, e, znaczy to charakteryzuje to przede wszystkim tych zawodników, że formacja młyna są ci zawodnicy troszeczkę w teorii e, więksi i ciężsi, a formacja ataku e, szybsza, sprytniejsza.
Skomplikowane na początku. Mhm. Okej, okej. No zobaczymy, co się będzie działo, bo sam jestem ciekaw.
Przedstawię kolegę, czyli Konrad Karwat, e, uczestnik wielu zawodów strongmanów, uczestnik zawodów e, w Stanach Zjednoczonych, Arnolda, tak?
Konrad Karwat.
E, dla porównania, powie, bo testy robiliście ostatnio wszyscy, tak? Czyli e, przysiad, e, wyciskanie i zarzut, tak? I ma, a martwy ciąg. To martwy ciąg,
trzysta osiemdziesiąt.
przysiad,
Przysiadu nie mamy takiego na maksa, ale tam około trzystu gdzieś tam sobie siada.
koło trzystu. Wyciskanie
Też nie robimy, ale dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia.
Ale nie trenujemy tego.
Także, także to jest też inna specyfika, ale też trzeba docenić tych zawodników, bo to, nad czym oni pracują i też wykonują dużą, dużą, ciężką robotę nad to, żeby gdzieś daleko zajść i też poświęcają się temu, tak jak wy się poświęcacie, gdzie na pewno nie ma za to dużych pieniędzy, tak jak i w rugby na razie w Polsce dużych pieniędzy nie ma, tak na pewno jeszcze w strongmanach też za dużych tych pieniędzy nie ma. Robią to, że tak powiem, z pasji. Będzie okazja, żeby też w rewanżu pojechać i spróbować się w ćwiczeniach różnych u kolegi, gdzie będzie trzeba czy wrzucić tą kulę, tak, jakie są dyscypliny, w których...
Kule, jok, walizki, wciągnięcie tira możemy zrobić.
O, no bo kolega ten, e, tego tira sam ruszy, no a my będziemy musieli może we trzech. <laughs> Także cieszę się bardzo, to za długi już wstęp, ale chciałem, żebyście też poznali kolegę i tutaj w miarę sprawnie i płynnie, żeby to się odbyło. Także proszę, pół kółeczka truchtem wszyscy razem.
Czyli jak startujemy z linii, idziemy na maksa te pięć metrów, szarżujemy wałek, biegniemy do końca boiska, wracamy, ustawiamy się, startujemy dziesięć metrów, tam gdzie są odbijacze, tam uderzamy, później już w, jakbyśmy szli do szarży, trzy kroki, to samo, wybiegamy do końca boiska, wracamy, startujemy piętnaście metrów i tam dostajemy piłkę już i tą piłką gramy podania do końca boiska i wracamy. Uwaga! Hop!
Czekamy na sygnał.
Hop! Czekaj na sygnał. Bo on idzie do ciebie i uderzy w ten Dobra. Objąć rękoma mocno!
Mocno uderzy!
Hop!
Dawaj, dawaj, Sebek! O, wy!
Poszło!
Dawaj.
Dobra, kładziecie tarczę, na linię wracacie i start, już bez odbijaczy. Ja stanę tobie.
Dobra, czekaj. Czekaj na wszystkich. Czekaj, uwaga!
Tak?
Wyszła!
Dobra, dawaj, hop! Dawaj, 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 Bartek, dawaj, dawaj, hop! Trzymaj!
To staraj się tak ręce trzymać. W taki sposób, literkę W.
Sakra.
A tak.
Zawał.
Trok, trok, dołożyć troszkę.
Na spokojnie można się napić, przejść, nie siadać.
Kurwa.
Eee,
Zaraz przeskakuję przez płoty i spierdalam.
Dokąd idziesz?
Nie śmiej się. Bo zabiegają mnie, ty. Konrad rugby nie trenuje, kurwa. O kurwa. Masakra.
nogami idziesz e, do przodu. A tutaj trzeba wcześniej się wyłożyć, tak jak tu już biegniesz, to schylasz się i uderzasz barkiem. Okay. Jesteś prawym barkiem czy lewym? Prawym. To dochodzisz, bał i zostajesz na nim, nie?
Prawy bark, prawa noga.
Tak jest.
Prawy bark, prawa noga.
Dobra.
Bo ty nogami podchodzisz i tak go łapiesz, nie?
Spróbuj na czysto, na
No. Spróbuj tu teraz, to i z bliska. Jeszcze, jeszcze ten, jeszcze...
Bardziej z nogi wyjść. Konrad, chodzi o to, że jak podchodzisz do wałka albo do przeciwnika, to musisz postawić tak mocno nogę, żeby to z twojej nogi poszło i z twojego ciała, całego ciała.
O, lepiej tylko nie skręcaj ciała, troszeczkę skręcasz yy, ciało.
Tylko jeszcze? Jak szarżujesz, staraj się... Korpus, dobra. Staraj się zamykać szarżę. Jak szarżujesz, złap te rączki.
Zostać na nim, bo jak się skręcisz, to wtedy jest szansa, że ktoś cię nadepnie, wiesz, ktoś cię przygnie. Jak zostajesz na typie, czyli hop i zostajesz na nim, to nic ci nie grozi, bo tu go trzymasz, no, tu mu trzymasz nogi, tu, a jak się tylko odwrócisz, no to wiesz, wtedy tutaj jeszcze przechodzą nad tobą, czyszczą cię to, albo cię ktoś nadepnie, albo on cię kopnie nogą. Najlepiej, najbezpieczniej jest na nim zostać.
Mogę jeszcze raz? Mega ciężki sport. W cholerę biegania jest. Zamęczą grubasa. Kurwa.
Mamy pięć grup. Podzielimy to, że trzy grupy są z tamtej strony, dwie z tej. Powinno się to zapiąć. Od połowy boiska tam jest wstawione, też są chorągiewki. Tamta grupa startuje pięć metrów. Ta grupa stąd startuje też pięć metrów. Dotyczy. Ci, którzy są pierwsi, dostają piłkę i są drużyną atakującą. Ci, którzy nie dostali piłki, są drużyną broniącą. Starają się tak e, ustawić szyki, żeby ta drużyna, która jest w ataku, nie minęła ich tą piłką. Jeżeli albo ich miną, jeżeli nie, są zatrzymani, kładziemy piłeczkę. Ci, którzy startowali stąd, biegną tam do połowy, ustawiają się na linii. Ci, którzy stamtąd startowali, biegną tu, ustawiają się tu na linii. Gaz, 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 gaz! Poszło! Gaz, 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 gaz! Dobre, tutaj gaz, dobre, dobre, dobre! Wreszcie dobrze!
Dawaj, dawaj, dawaj! Gaz, gaz, gaz!
Biegniemy, biegniemy, tam już!
Dawaj, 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 dawaj! Daj, daj, dawaj!
Daj piłę! Do przodu! Idziesz!
Dawaj! Dawaj! Dawaj, jedziesz, jedziesz! Dawaj! Pracuj, pracuj! Jedziesz, jedziesz, trzymaj, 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 trzymaj!
Gaz! Dobra panowie, ta główna część na, na tą chwilę, e, wydaje mi się, że przepracowaliście ją dobrze. Gratuluję tu koledze. Brawo. Że wytrzymał.
Sport bardzo ciężki, kurwa, dużo biegania, strasznie, nie spodziewałem się tego.
Przewentylowałeś troszkę.
No.
<laughs>
<laughs> Ostatni raz tyle w podstawówce chyba biegałem.
e, panowie, teraz e, ta główna część się skończyła. Teraz bym prosił jeszcze, jakbyśmy mogli tutaj e, pokazać Konradowi, czyli związać młyn ośmiu na ośmiu z tych, których tutaj mamy, żeby poczuł, jak tutaj w pierwszej linii jest to związanie. E, I staniemy też w aucie, pokażemy mu, jak się wynosi w aucie, żeby też mniej więcej miał jakiś zarys. Robimy stretching, który dzisiaj przygotował Michał i kończymy trening. Także ta główna część, dziękuję Wam bardzo, przepracowana i tutaj naprawdę szacunek dla Was, że zasuwacie i, i nie kalkulujecie. Tutaj parę rzeczy trzeba poprawiać później, żeby w tym biegu maksymalnym te ma, e, Ma, manualność wasza, żeby była coraz lepsza, czyli jak przychodzicie przed treningiem, tak jak przyszliście dzisiaj, to nie to, że bierzecie piłeczkę, kopiecie i tak dalej, bo kopiecie niecelnie, tylko bardzo was proszę, że przychodząc przed treningiem bierzecie piłkę, truchtacie i podajecie. Naprawdę to później zaprocentuje. Tym bardziej jak teraz robicie dużo siłowni, to musicie operować tą piłką cały czas. Cały czas zwykłe podania to na pewno wam pomoże, bo tą część, którą wykonujecie teraz na siłowni w tygodniu, później trzeba przepracować na boisku. To jest mniej więcej młyn, także już orientacyjnie wiesz, jak to wygląda.
No!
Teraz sobie staniemy jeszcze w aucie. Hop, hop! Trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymaj, trzymaj! Stój twardo, trzymaj i dół.
Brawo!
Nie pod kolana łap. Nie puszczasz, bo jak skręci kostkę. Opuść się.
Dobra.
We dwóch? Zablokuj, wiesz. A jak dajesz radę, to jeszcze na palce stawisz.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Co gramy?
Hop!
No tak, bo drugi wyżej wynosi.
I ostatni raz.
Dobra, teraz walka jest sumo. Dobrze, Bartuś!
Dobra.
Dotarliśmy jakoś do samego końca szczęśliwie. Masakra, nie spodziewałem się tyle biegania. Ile tu było zrobione dystansu?
siedem dwieście, wiesz, staraliśmy się przeliczyć tak trening, żebyśmy tutaj przebiegli siedem dwieście. Zazwyczaj zawodnik na meczu tyle przebiega, tutaj w różnym układzie, tak, przyspieszenia, wolniejszego biegu i tak dalej. Jest to trening dostosowany do późniejszej gry.
Masakra, masakra, bardzo ciężko. Dla mnie wydolnościowa to tragedia.
Nie, ja myślę, że spokojnie sobie poradziłeś tutaj, no to jeszcze w kolejnych etapach dochodzi kontakt, szarża, zejście na ziemię, także pewnie by było trochę ciężej, ale to właśnie są elementy treningu, które mają nas do tego przygotować i, i z czasem na pewno.
Mhm. Dla mnie, dla mnie to co kondycyjne to jest najgorzej. No mówię, nie, ja nie biegam w ogóle, praktycznie w strongmanie nie mamy takiego czegoś, że nie wiem, biegam po parę kilometrów, a tu musiałem przebiec, no Było ciężko, nie powiem, że nie, było bardzo ciężko. Ale udało się dotrwać do końca tego. Dziękuję jeszcze raz, że udało zrobić trening.
Ja dziękuję i zapraszam kolejnym razem.
Teraz ja Was zapraszam do siebie, do dźwigania. Jakichś trzech chłopaków i porobimy.
Na pewno będziemy.
Na razie.
Hej.